Najwyższa pora sprawdzić prognozę pogody na dziś. Karolina Filipkowska już z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No jaki piękny widok za tobą. Wspaniała, wspaniała panorama Tatr. No i mam nadzieję, że już dzisiaj zaczynamy ten marsz ku, ku ciepłu zwłaszcza, bo trochę, trochę tej temperatury więcej by nam się przydało.
Oj, będzie cieplej, trzydzieści trzydzieści jeden stopni nawet.
A, to aż tak?
Aż tak. Zwrotnikowe powietrze będzie napływać nad obszar naszego kraju, więc zrobi się tak bardzo ciekawie pod względem temperatury.
Ale jeszcze chyba nie dziś.
Nie w Warszawie, ale będą już miejsca w Polsce, gdzie będzie aż tak ciepło. I poranek wyjątkowo przychylny w całym kraju, to nie tylko w Tatrach. Tak pięknie dzień się budzi, słonecznie w całej Polsce, bez wyjątku, z rozpogodzeniami nawet do bezchmurnego nieba. W trakcie dnia jednak aura będzie się zmieniać nad zachodnią część naszego kraju. W godzinach popołudniowych, wieczornych napłyną chmury związane z frontem atmosferycznym. Tam mogą wystąpić opady deszczu. Możliwe także burze. Do tych burz musimy się przyzwyczaić. One są czymś naturalnym w sezonie wiosenno-letnim, więc będzie ich całkiem sporo w nadchodzącym czasie. Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak dokładnie będzie wyglądać pogoda dziś w naszym kraju. Jeden front atmosferyczny odpłynął od granic naszego kraju, a kolejny już się zbliża. To też w drugiej części dnia może zrobić się niebezpiecznie. Berlin z temperaturą do dwudziestu sześciu stopni, ale um, z opadami deszczu i z zachmurzeniem całkowitym. W Warszawie dużo lepiej, też dwadzieścia sześć stopni, ale zdecydowanie pogodniej. Za to w Atenach nawet trzydzieści osiem stopni, tam żar będzie lał się z nieba. W tej chwili w Polsce pięknie, słonecznie, bez wyjątku, lokalnie z rozpogodzeniami do bezchmurnego nieba, z temperaturą nawet rzędu już siedemnastu stopni, tyle w rejonie Rzeszowa, Zakopane, tam w tym momencie do sześciu stopni. W trakcie dnia w dalszym ciągu pięknie, słonecznie na wschodzie, w pasie centralnym. Za to nad zachodnią część Polski nasuną się chmury frontu atmosferycznego, będą występować opady deszczu. Także lokalnie mogą wypiętrzać się burzowe chmury, a na termometrach ponad trzydzieści stopni, nawet do trzydziestu dwóch. W linii wybrzeża dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Ta temperatura będzie dziś dość mocno zróżnicowana. Tak wyglądają warunki dla kierowców i tam, gdzie padać będzie, tam biometr będzie niekorzystny. Do zobaczenia.